Co, masz jakiś problem?
Cześć, z tej strony Kushi, w tym odcinku otwieramy kolejne boostery Pokémon z McDonald's. Oprócz tego Evolving Skies, najnowszy dodatek kart Pokémon od sklepu LootQuest, lootquest.pl. Kupując tam można poprosić o kartę z moim autografem. Słuchajcie, wiem, że sporo kupiłem tych boosterów. Tam miałem 5, tu jest 2. Okej, teraz mamy kompletne 10 boosterków z McDonalda. Słuchajcie, z tymi boosterkami z McDonalda jest taka sytuacja, że troszkę ich zaczęło brakować. Było to do przewidzenia po sytuacji w Stanach Zjednoczonych, bo w Stanach te boostery były pół roku temu jakoś, coś koło tego. Także naprawdę sporo czasu zdążyło minąć. I w ogóle te to nie są naklejki w tym, w innym są naklejki, ale naklejki są super. <laughs> I o co chodzi w tytule filmu? I o co chodzi z tą całą sytuacją McDonalda, problemami McDonalda w związku z właśnie promocją na karty Pokémon. Na pewno pamiętacie, w poprzednim filmie mówiłem, że udało mi się kupić dwie paczki po 6 zł. Kupiłem ich, nie wiem, z 20 łącznie do filmu. Nie chciałem kupować jakichś kosmicznych, bojońskich ilości tych kart Pokémon, no bo wychodzę z założenia, że tyle, ile mi było potrzebne do filmu, no to kupiłem, a takie wykupowanie ogromnych ilości naraz jest... Z jednej strony rozumiem całkowicie ludzi, którzy chcą trochę sobie dorobić, to nie jest ich wina, że McDonald's zrobił za mało tych boosterów i zaczęło ich brakować, także no każdy chce sobie czasem dorobić, jest to całkiem, całkiem zrozumiałe, no ale ja chciałem się też kierować tym, żeby wystarczyło jednak tych boosterów dla wszystkich, nie wykupować wszystkich, <laughs> żeby przede wszystkim dzieciaki, bo to o nie chodzi w tej promocji, żeby dzieciaki też miały możliwość dostać swoje karty Pokémon. I pamiętacie na pewno, jak w ostatnim filmie mówiłem, że można kupować zabawki osobno, albo można nawet za pół ceny kupić po dwie zabawki lub wielokrotność liczby 2. I okazało się, że już McDonald's wycofał się z tego, kazał wycofać tę promocję we wszystkich swoich restauracjach, chociaż podobno mówi się, że słowo restauracja na McDonald's to jest zbyt duże słowo, ale wydaje mi się, że no niekoniecznie, no bo definicja restauracji to jest po prostu miejsce, gdzie się siada i je. Także restauracja fast food też <laughs> wydaje mi się, no jest rodzajem restauracji, jakby nie patrzeć. Co prawda nie taką jakąś, wiecie, elitarną, elegancką, no tylko taką dla masowego odbiorcy, ale wciąż restauracją. Tak czy inaczej, restauracja McDonald's wycofała się z tej promocji, kazała od tej pory tylko i wyłącznie sprzedawać, czy dodawać za darmo te karty Pokémon do zestawów Happy Meal, co ma swoje zalety, ma też swoje wady. Oczywiście tam widziałem pytania w komentarzach pod poprzednim filmem, czemu na przykład w automatach nie ma czegoś takiego, że można... Bo wiecie, w McDonaldzie są te takie dotykowe ekrany. Szczerze mówiąc nie wiem, bo nie sprawdzałem w tym ekranie, czy można osobno kupić zabawki z Happy Meal. Chyba nie da się w tych ekranach, gdzie się klika palcem.
Napiszcie mi w komentarzu, jeśli się mylę, ale chyba się w tych dotykowych automatach do zamawiania osobiście nie da, tylko trzeba było podejść do kasy, powiedzieć, że poproszę same zabawki bez zestawu Happy Meal, jeszcze proszę mi nabić promocję, że tam dwie w cenie jednego za 6 zł i tak dalej, i wtedy to nabijali. Ale McDonald's się z tego wycofał. Czemu? <laughs> No bo zaczęło brakować tych kart. Widziałem już dzisiaj na Allegro, ktoś wystawiał booster po 40 zł. Liczą ludzie na to, że to się skończy i że ktoś, duże rzesze osób będą chciały to kupić jednak, no bo wiecie, kolekcjonerzy albo, nie wiem, tak jak z tymi świeżakami w Biedronce, czy co to tam teraz jest. Ktoś się napala, że będzie, nie? A potem się okazuje, że nie ma, no i co? A tak naprawdę na AliExpressie te świeżaki chyba można było kupić tam za 25 zł pewnie, czy coś, no ale to już ludzie tego nie ogarnęli, także ja nigdy nie czaiłem tej manii na świeżaki, ale na karty Pokémon czaję, no bo to się skończy, tego już nie będzie, to jest limitowane, tego nie można zamówić na AliExpressie, no bo jak zamówisz karty Pokémon na AliExpressie, to powodzenia byczku, ale przyjdą ci podróbki na 100%. Może przynajmniej jakieś śmieszne będą te podróbki, mam kilka filmików o podróbkach kart Pokémon z AliExpress, także jak chcecie, to sobie obejrzyjcie. No, także ludzie pokupowali tego, liczą, że ceny wzrosną i z tego powodu McDonald's musiał wprowadzić surowszą politykę. Tylko jeśli kupujesz McDonald's, dostajesz karty, w innym przypadku nie. No i z jednej strony to jest dobre, bo w części restauracji zaczęło już brakować tych kart dużo szybciej niż tutaj było to spodziewane i no to jest problem, wiadomo, że jak dzieciaki przychodzą rodziny zjeść w McDonaldzie i liczą na te zabawki, a potem się okazuje, że nie ma, no to jest duży problem. Z drugiej strony, co z ludźmi, którzy chcą same karty i co teraz będą musieli kupić to jedzenie? Widziałem tam komentarze, że jak chcesz same karty, a nie chcesz jedzenia, to oddaj bezdomnemu. Niby tak, ale no pytanie, czy akurat twój lokalny bezdomny będzie miał ochotę na maka. No może akurat na przykład nie ma bezdomnego u ciebie na dzielnicy, albo jest na urlopie, wyjechał gdzieś sobie, albo no nie lubi McDonalda, może degustuje w innych tutaj rzeczach. No najważniejsze w tym wszystkim, żeby jedzenie się nie marnowało, nie? No bo to jest zawsze niefajne wyrzucanie jedzenia, także ja osobiście byłem zwolennikiem tego, że można kupować karty bez jedzenia, no ale okej. Kurczę, nie trafiłem dzisiaj żadnego Pikachu. Ach, dziwna sprawa. Wątpię, że były przebrane te karty, ale te pieczęcie na nich są takie, że to w sumie nie wiem. Nie no, widać by było, jakby to było wcześniej odklejana ta pieczęć i potem przyklejona z powrotem, nie? Jak myślicie? <laughs> Ale ogółem mogli to jakoś dużo lepiej zabezpieczyć. No, można sobie latarką podświetlić. Nawet podobno Pikachu widać bez użycia latarki. On jest taki żółty, że rzuca się w oczy bardzo charakterystycznie. Jak ktoś nie wie, co to jest, co teraz otwieram, to się nazywa Booster Box.
To do tyłu. No i generalnie tak sklepy sprzedają karty Pokémon, nie? Że otwierają coś takiego, wystawiają na półkę i może klienci mogą sobie brać, iść do kasy, płacić, nie? Otwórzmy na razie tyle. Co sądzicie o tej całej sytuacji w McDonald's? Czy to nie jest trochę przesada, ten hype na te karty Pokémon? Mi się wydaje, że teraz rynek jest mocno zniekształcony przez to, że celebryci zaczęli się interesować tym, nakręcać hype. Chodzi mi o takich bardzo popularnych youtuberów pokroju Logana Paula, którzy zrobili sobie z tego mega, mega biznes. Mystic Seven też się zalicza do nich. A co oni zrobili takiego, że zaczęli na tym tak dużo zarabiać i tak bardzo promować karty Pokémon? Sztuczka stara jak świat. Kupujesz jakąś kartę, na przykład kolekcjonerski Charizard sprzed 25 lat, tam holograficzny 10 na 10, dajmy na to za 100 tysięcy dolarów. Nie orientowałem się ostatnio, jakie dokładnie są ceny, ale powiedzmy, że 100 tysięcy dolarów. Kyurem. No i co potem robisz? Masz kilka milionów obserwujących, więc piszesz na swoim Twitterze i na swoim YouTubie: ej, słuchajcie, te karty Pokémon są bardzo dużo warte, kupcie je szybko, bo niedługo no jeszcze, jeszcze więcej warte. I co się dzieje? <laughs> Pompujesz cenę tej karty w ten sposób, tak? Bo nakręcasz manię. To gdyby w Holandii chyba, nie wiem, w którym tam wieku, pewnie w XV albo XVI była tak zwana tulipomania, nie wiem, czy słyszeliście o tym, że tak się ludzie podjarali potencjalnymi zyskami ze sprzedawania tulipanów, że zaczęli handlować w ogóle tymi cebulkami tulipanów albo robić jakieś takie kontrakty, że ja kupię od ciebie te cebulki 10 razy drożej, a potem sprzedam innej osobie ten kontrakt 20 razy drożej. No i nakręciła się taka pierwsza w historii, można powiedzieć, bańka spekulacyjna na cebulkach tulipanów. Potem dużo ludzi straciło na tym dużo, dużo pieniędzy. Jak bańka pękła. I gdyby w tamtych czasach istniał YouTube i Logany Paule, to też by oczywiście najpierw kupiły dużo cebulek tulipanów, schowaliby to w piwnicy, a potem powiedzieli, że słuchajcie, kupujcie te tulipany, bo zaraz cena wzrośnie. No a samo powiedzenie na YouTubie, że cena wzrośnie, powoduje, że cena rośnie. No i oczywiście tak to się kręci. Drugi powód jest taki, że kupują YouTuberzy booster boxy nieotwarte starych vintage kart. O, coś mi tam wypadło. Starych kart, taki na przykład booster z base setu. I mówią tak: ja kupuję go za tam 200 tysięcy dolarów, tam w środku jest, dajmy na to, 36 boosterów. Ile powiedziałem, że za 100 tysięcy dolarów kupił, dajmy na to za 100 tysięcy dolarów kupił. Mówi, że każdego boostera sprzeda za 10 tysięcy dolarów i otworzy na livestreamie. Potem na tym livestreamie jest 100 tysięcy ludzi. No i on na tym wychodzi powiedzmy razy 3, no bo co by się tam nie trafiło, no to on już i tak zarobił. Plus jeszcze ma z tego świetny content, dużo reklam. Volcarona V. Bardzo elegancko. No i tak to się kręci. I pamiętam, jak robiłem chyba 4 czy 4 lata temu około, może 3 z hakiem, film o właśnie takim boosterze kart Pokémon z base setu sprzed 20, wtedy 20 lat, teraz już chyba 23 albo 4 lat. I wtedy pamiętam, taki boosterek base setu z czasów, kiedy ja byłem dzieciakiem, kosztował 200 zł około na eBayu. No bo wiadomo, ktoś przechował gdzieś tam w piwnicy przez te 20 lat, albo zapomniał o tym, że ma takie nieotwarte boostery, albo po prostu liczył na to, że kiedyś cena wzrośnie wśród kolekcjonerów. Jaki piękny ten galariański Zapdos, co? No i generalnie takie liczenie na to, że cena wzrośnie, okazała się jak najbardziej prawdziwe, bo rzeczywiście wzrosła i kupowałem za 200 dolarów. Obecnie to mogę sobie pomarzyć, żeby taki booster kupić za 200 zł. 2000 zł to jest taka bardziej realna już cena. Albo nawet i więcej. Widzicie? Jak to kwestia paru lat. Dobrze, że wtedy nagrałem taki filmik, bo dzisiaj to by mi było chyba szkoda parę tysięcy płacić za jeden booster kart Pokémon. Jak to się wszystko nakręciło. No bo oczywiście coraz więcej ludzi chciało nagrać film, czy otworzyć na livestreamie, tak, taki booster, a coraz mniej ich jest na rynku, no bo ci, co mieli schowane w piwnicy, no to nowych już nie wykopią, że tak powiem, z piwnicy. No i tak to jest, że czegoś jest coraz mniej, a coraz więcej ludzi chce to kupić. Czemu o tym wszystkim mówię? No bo to doprowadziło do tej sytuacji, jaką mamy z całym rynkiem kart Pokémon, jaką mamy i że teraz ludzie widzą, że wchodzi coś do McDonalda limitowanego, potencjalnie limitowanego. No i od razu myślą, żeby kupić tego dużo, schować w piwnicy, bo może nawet nie za rok, ale nawet za parę miesięcy, jak już nie będzie dało się tego kupić w Macu, sprzedadzą kilka razy drożej. I samo takie odsprzedawanie, nie wiem, dla mnie każdy chce zarobić, różne ludzie mają sposoby, chodzą, koszą trawniki, kupują na wyprzedażach coś, potem sprzedają na Allegro drożej, różne są możliwości, także <laughs> nie oceniam, wiadomo, każdy potrzebuje trochę więcej kasy na życie, to jest normalne. Słuchajcie, Vaporeon VMAX, aż straciłem fokus z tego podjarania. Zobaczcie, jaki piękny, Rapid Strike ewoluuje z Vaporeona V, no piękny. Ciach! Volcaronę też sobie schowamy do koszulki. I oczywiście krótka też informacja, pewnie parę osób będzie pytało pod tym filmem, Kushi, kiedy wyniki tam konkursu, który ogłaszałeś w zeszłym filmie, są już na zakładce społeczności. W momencie, jak ten film jest wrzucany, są na zakładce społeczności. Jak ktoś nie obserwuje tej zakładki, trzeba wejść w mój kanał i tam przejść na taką zakładkę społeczności. I tam są posty. Tak jak na, nie wiem, Facebooku się pisze posty, to YouTuber też może pisać takie posty na YouTubie. Także tam macie podanych zwycięzców giveawayu. Jakby ktoś szukał. Talonflame jest naszą rzadką kartą. Tym razem teraz boosterek z pięknym Sylveonem. O, pierwszy raz tak mi wypadły wszystkie karty, że... <laughs> Dobra, już widzimy, jaka była rzadka karta. Milotic. Wow, chyba muszę bardziej się wyspać przed następnym filmem. Ta Rayquaza też jest epicka na tej okładce. Kolejny dodatek, jaki wyjdzie, słuchajcie, to będzie dopiero właśnie taki calusieńki dodatek będzie z okazji 25-lecia kart Pokémon. To może być gruba rzecz.
Także może się szybko wyprzedać. Ja już tam złożyłem preordery jakieś. Mam nadzieję, że uda mi się położyć ręce na nim. Tutaj proszę montażystę o pokazanie, jak to będzie wyglądało. Postaram się też otworzyć go na filmie, jak tylko będzie premiera. Montażysta, proszę <laughs> wyświetlić, którego premiera, bo tak z głowy to nie pamiętam. Dobra, mamy tak. Ursaring, Crystal Cave, Toy Catcher, Rufflet, Lotad, Emolga, Woobat, Gossifleur, Pumpkaboo i Talonflame znowu. Och, dobra, ciśniemy dalej, bo uśniemy. Karta energii Tentacruel. Jaki tam schowany w podwodnej pieczarze. Palpitoad. Pryszczaty troszkę. Shopping Center. Swablu. Zorła nocą w mieście. Całkiem ładnie wygląda ten obrazek, naprawdę ładnie zrobiony. Ryoma Uratsuka jest autorem. Cryogonal, Petlil w deszczu, Bergmite, Tympole i Seismitoad. Ok, lecimy dalej. Energia, Aroma Lady, Rescue Carrier, Scrafty, Hitmonchan, Slakoth, Petlil, Pikachu. W ogóle jest piękny ten Pikachu, tak mi się podoba. Pumpkaboo, Talonflame jest reversem i w końcu jakiś holo, Salamence. Zawsze lubię patrzeć, jak na przestrzeni lat <laughs> rosną średnie punkty życia Pokemonom. Jak ja byłem dzieciakiem, to taki największe punkty życia na Pokemonie to było 120 i to miał chyba Charizard albo ktoś, nie? Tutaj już normalne jest, widzę 170 w tym momencie, zdarza się. Okej. Tak zwana inflacja statystyk w game designie i nie tylko, chociażby w jakimś World of Warcraft, w każdej grze, która praktycznie się rozwija na przestrzeni lat, no statystyki w końcu przekraczają takie ilości, że potem trzeba na przykład odejmować zera, nie? Dobra, Ice Pop, Dwebble, Rufflet, Roggenrola, Wobbuffet, Hoppip, Appletun i wow! Mamy Full Art Trevenant! Dobrze przeczytałem w ogóle jego nazwę? Tak, Trevenant V. Taki halloweenowy Pokémon akurat nam się trafił w sezonie jesiennym. Ładny, ładny, ładny. Aż nie mogę się napatrzyć. Dobra, pokażę wam go jeszcze, zanim go schowam do koszulki, bo te koszulki jakieś takie są matowe są, że troszkę zasłaniają tą kartę jednak. Także pokażę wam go poza koszulką jeszcze troszkę. Jak się błyszczy. No jest epicki po prostu. Wow, to było dobre. Energia. Switching Caps. Tentacruel. Boldore. Dwebble. Mareep. Drowzee. Uuu, ten artwork jest epicki. Chyba w życiu nie widziałem równie epickiego artworku na Drowzee.
Scraggy, zgubi gacie zaraz, oczywiście, Feebas, Golduck i mamy kolejną V, jest to Umbreon, albo tak bardziej po polsku Umbreon, elegancko. I myślę, czy dzisiaj otworzyć całego booster boxa, czy tylko część jego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I Flapple, też ładnie narysowany. Dosyć epicko, jak na jaszczurkę w jabłku. Dobra, słuchajcie, jak się bawić, to się bawić. Lecimy dalej z otwieraniem kolejnych boosterków, tylko teraz troszkę przyspieszymy. Poproszę montażystę o przyspieszanie tylko do rzadkiej karty w każdym boosterze. Altaria, otwieram, wyjmuję. Shiftry, Stoutland i tutaj... Uuu, jeszcze jeden Umbreon VMAX. Fajnie. Lecimy dalej. Tutaj Vigoroth i Liljan. Następnie kolejna V. Golurk. Tu przyjrzymy się troszkę tej karcie, bo jest naprawdę pięknie narysowana. Zobaczcie na ten hologram i ten taki efekt 3D, jak na pierwszym planie rozwala ziemię. I tym razem Salamence jeszcze jeden. W kolejnym boosterku. <laughs> O, jaki Wobbuffet śmieszny. Na rewersie rzadka karta Milotic, niestety. Gourgeist. Ciach, Psyduck na bezludnej wyspie. Nie wiem, co tam robi. Jaki Eevee tam! Wow! Eevee z Rayquazą? Tak jak zwróciliście uwagę, to pokazuję wam jakieś najciekawsze artworki, bo chyba jeszcze nie wszystkie widzieliśmy z tego dodatku na filmie. Nasz ulubieniec Zorua, Bergmite. Lubię tego Pokemona. I Floette i Victini. Holograficzny. Okej. Rzadka karta Shiftry. Uuu, Glaceon V! Jeszcze go nie mieliśmy. Spójrzcie na niego, jak mu się pięknie oczka błyszczą. Elegancko. Znów Flapple. To jest reverse nasz w tym boosterze. Naprawdę jest epicko zrobiony. Tutaj wali jakąś, nie wiem, Kamehameha czy coś takiego. <laughs> Epicko. No i Lilligant jest rzadką kartą, bez hologramu. Trzy ostatnie boosterki w tym filmie. Trzymajcie mocno kciuki. Jest! Mamy nową rzadką kartę Full Art Sylveon! Full Art! 200 punktów życia, Rapid Strike Ability, Dream Gift. Hologram leci do klasera oczywiście. Nice. I uwaga, przedostatni booster, Tentacruel i Ampharos. I ostatni, słuchajcie, zapnijcie pasy. Rzadka karta tutaj to Zoroark. Okej, pamiętajcie, żeby zostawić. W ogóle tego jeszcze nie widziałem. Hełm kosmiczny. Jaki Hypno, ty! Na sam koniec odcinka ostatnia karta, jaką zobaczyłem, to jest Hypno robiący słowiański przykuc. To jest mój faworyt, słuchajcie, w tym filmie. Biorę tą kartę do swojego klasera tylko dlatego, że to jest <laughs> Hipno robiący słowiański przykład. Hipno w sumie nawet wygląda jak taki Polak, nie? Jak ten typowy Janusz z memów. <laughs> Dobra, zostawcie, słuchajcie, łapę w górę, subskrybujcie kanał, widzimy się w kolejnym filmie. Obejrzyjcie propozycje innych filmów na moim kanale. Trzymajcie się, na razie, cześć.